Siemanerko, śmietnikowy artysta z tej strony. Mamy już e, praktycznie dwudziestą czwartą, tak późno zacząłem, e, ale niestety trzeba było troszeczkę pojeść. E, I zaczynamy regularną nockę. Zapraszam na poszukiwania, e, kochani widzowie, widzki. E, mam nadzieję, że będziemy się dobrze dzisiaj bawić na tych poszukiwaniach. Zobaczymy, co wpadnie. E, no i co? No mamy czwartek, dwudziesta czwarta. Pierwsza, pierwsza reklamówka będzie komisyjna, szybko przemielimy to, zobaczycie, co tutaj się stało. E, nie wiem, czy coś będzie, czy coś nie będzie. E, życie pokaże. E, dobra, takie rzeczy. Witam wszystkich. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic, prawda? A tutaj może być takie coś, taka torba. Ja już tutaj zobaczyłem. Wyłoniło się z tej torby takie rzeczy, więc robimy komisyjnie. Patrzcie. Patrzcie, co to jest. Co tu my mamy? Co to jest? Monitor? Czy co? U diaska? Nie wiem, zobaczymy. Patrzcie. Yeah. Pierwszy fan. Pierwszy fancior odkładamy. Mogą być stare rzeczy, bo patrzcie, jest stara, yy, stara na talerz, no nie? Podkładka na talerz, a to nie wiem, co to jest. Vivanco, Vivanco, sześć volt. Nie wiem, co to jest. Piszcie w komentarzach. Może potem, jak będziemy miał czas, sprawdzę. A to jakby przeczyścić by było zajebiste, bo to jest tylko brudne. Z kurzu, że tak powiem. I lecimy dalej. Co tu my mamy? Może coś będzie, może nie. Patrzcie, po baterie. Co to jest? Komisyjnie, baterie komisyjnie. Tylko baterie, nie ma złota? A tu coś, jakiś pierścień by był, czy co to jest? Pierścień jest ty, nie pierdziel. Nie jest pierścień przecież, co to jest? Pa! Taki stary ten, ty, to jest stare. Ale jazda. Naparstek, czy co to jest? Takie zdobienia ma. Ja to nie jest złoto, tak by kurde złoto, powiem wam, wyglądało. Jazda dziwna. Nie wiem, ja to potem sprawdzę. Potem to sprawdzimy. Ale ciekawy przedmiot, ciekawy, nie wiem, co to jest. Byście zobaczyli w zbliżeniu, to byście zobaczyli, że to jest ciekawe. Coś może być. Pa monety! Pa monety! To może być depozyt, ludzie, patrzcie. Tam może być depozyt. Nie możemy tu zrobić bałaganu, e, dlatego zrobimy to na lustrze może. Patrzcie, jakie fajne lustro. Zrobimy to wszystko na lustrze z P R L-u od razu, żeby przyniosło szczęście. Patrzcie. I będziemy to składać w lustro. Coś grzebiecie ze mną na żywca. Patrzcie, co tu jest? Widzicie monetę? To jest ta moneta. Co to jest za moneta? A, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ty jeździec na koniu, ty. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty Lituwa pisze. Litewska moneta z dziewięćdziesiątego drugiego dwa litaje.
Także pozdrawiam wszystkich e, poszukiwaczy wykopkowych, detektorystów. Mamy pierwszą monetkę, e, dwa litaje. E, lecimy dalej, no patrzcie, to może, ty, to może być dobre, patrz. A tutaj patrzcie, pierścionek, ty. Jeszcze powiesz, że to kurde złoty. Ty pa próbę ma. Ja pierdolę. <laughs> Ty nie wierzę. Nie wierzę, ja kurde nie wierzę, ty. Nie wierzę, że pierwszy od razu, nie wierzę. Ja nie wierzę, nie, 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 nie. Ty weźcie mnie, kurde, ty. Weźcie mnie, uszczypnijcie. Uszczypnijcie mnie normalnie, ten pierścionek ma próbę. Autentycznie, kurde. Normalnie, ja pierdzielę. Ej, tak to się nie spodziewałem, że będzie. Ja pierdzielę, w takim czymś. Masakra, w takiej torbie. Ja pierdzielę, on ma próbę normalnie, ty. Ty, on ma... On ma próbę, to jest normalnie złoto będzie. Ja pierdykam. Ale jazda w ogóle. Ale Holender jazda. Ja nie wierzę. To nie, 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 złoto. Ty, on ma próby normalnie. Ja pierdzielę, jestem w szoku, aż się trzęsę. Ty normalnie... <laughs> Ty, ja pierdzielę. Że, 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 na, że na początku filmu i na komisyjnie to się nie spodziewałem. Masakra. Masakra. Zrobię wam zbliżenie potem. Ty, to też może być złote. Ale jazda, bo to wygląda jak złoto, kurde, ty. To wygląda jak złoto. To może być też złoto jakieś. Ja pierdykam, ale jazda. Ty, dawaj dalej, zobaczymy ten, tą reklamówę. Ja pierdykam. Ale jazda w ogóle. Masakra, co tam jest? Tu już nic więcej nie ma, delikatnie. Grosiki też pozbieramy, żeby nie było, że kasę omijamy. Grosiki też są ważne na szczęście, bo powiem wam, że nawet znalazłem te pięć złotych, to ja je nie wydam, bo to bym stracił tyle grosików szczęścia, że po prostu wolę to szczęście, niż te, wydać te pięć złotych, co, znalaz- co znalazłem. Ja pierdolę, nie, nie wierzę, ej ludzie, ej, <laughs> nie wierzę, to jest, ej, to jest złote. Zaraz czekaj, ja to podniosę zaraz, ja wam to powiem normalnie w, w oczy. Ty ludzie, ej, to jest złote. To jest złote normalnie, kolor złotego i ma próby. Ja pierdzielę, nie, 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 nie. <laughs> Dosłownie ty nie wierzę, nie? Masakra, ale jazda w ogóle, ty. Dobra, ale się rozkręciłem w ogóle, co tam jeszcze jest? Ej, to było fajne, to było mocne wejście. Wejście z przytupem, że tak powiem, w odcinek normalnie. Ja się nie spodziewał. Nie, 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 to jest jakiś sen. To jest, kurde, jakiś, co to jest, pa? To jest jakiś sen, ja nie wierzę. Ja, kurde, nie wierzę. Ja nie wierzę. Ja nie wierzę, to jest sen. No próby, próby, próby. Od razu kolor złoty i są tu próby. Ja pierdziukam, ale jazda. Są trzy próby. Tu, patrzcie, widzicie? Widzicie teraz? Widzicie? O. Trzy próby są normalnie złote. A to jeszcze jak to będzie złote, to normalnie to jest kolor złotego. Ty, tu też jest chyba próba.
Ale jazda w ogóle, to jest chyba próba na tym. Ty, na tym chyba jest próba też. Ja pierdzielę. Ja dosłownie nie wierzę. Bo to tak kolor jak złoto normalnie. Ja pierdykam, ale, ale jazda w ogóle. Odejdź. Ja dalej muszę zobaczyć to i chyba zakończymy poszukiwania. Ja nie wiem, bo to dopiero zacząłem poszukiwania, ludzie, a już takie coś. Nie, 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 to jest nie do wiary, to jest nie do wiary, ludzie. To jest nie do wiary, to jest nie do wiary, ja nie wierzę, to jest sen. Normalnie trzymajcie mnie, ja się popłaczę, dosłownie. Tyle pracuję, tyle pracuję na ciężką pracą, bo to wszystko naprawdę, naprawdę ciężką pracą. Zdrowiem wszystkim, ale że takie odstępy czasu, trzy złota, trzecie złoto, ja nie wierzę dosłownie. A, dzięki, że jesteście, że możemy razem tu, tu być w ogóle, jak to drugie, drugie ma też próbę chyba. Ja pierdzielę, w ogóle jeszcze to jest w ogóle jakiś sygnet w ogóle, czy co to jest, w ogóle masakra. Jaki strzał, ale jazda w ogóle, aż się nakręciłem. Teraz to dosłownie ja się nakręciłem. Dziękuję, dziękuję, o Boże, dziękuję wszystkim. Dziękuję, że jesteście, naprawdę. Kamień jakiś? Nie, grot. Dziękuję, że jesteście ze mną. Naprawdę, aż mi się, aż mi, patrzcie, to ta taśma, taśmę bieli, bieli taśmę, nie? Aż mi, aż mi normalnie, o, świeczkę bieli też, świeczkę też bieli, ja pierdzielę. Nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę dosłownie, patrzcie, już, aż mi się płakać chce, ludzie, aż mi się, patrzcie, cała, cała rakieta tenisowa. To już, to już są, ale bez tego, bez, ale Wilsona, jakby ktoś na, na, nawlekł sobie, nie wiem, czy to opłaca się wam brać. Jak myślicie? Sprawdzimy, zostawimy sobie. Ale normalnie, aż mi się płakać chce. Normalnie, aż mi się płakać, aż mi się po prostu już masakra. Już chcę wam szybko pokazać to. Chcę wam szybko to, patrzcie, to jakieś sztućce były, może srebrne czy coś w takim opakowaniu. Masakra. Dziękuję ci. To może być po kolekcjonerze jeszcze. To może być po kolekcjonerze. Tu wszędzie może być złoto, dosłownie. Jak tam będzie jeszcze więcej złota? Nie, ja sobie żartowałem, cały czas żartuję, że bez, bez srebra, złota nie wracam, ale naprawdę, masakra. Eee, to, to się nie spodziewałem dzisiaj. Ja się dzisiaj pomyślałem sobie, pomyślałem sobie, ludzie, pomyślałem, że srebro było wczoraj, w tym odcinku, co teraz będzie rano, teraz się renderuje. I, i ja nie spodziewałem się, że w ogóle złoto masakra, dosłownie szybko róbmy to, bo e, chcę się wyrobić czasowo. Tego się nie spodziewałem, ale w takiej sytuacji to musimy chyba dłużej poprzebywać, no nie? Chyba musimy dłużej poprzebywać, bo aż, aż spadłem z konia dosłownie. Może coś tam jeszcze będzie, ty. Jak złoto tu było? Patrz, wieszaki, co tu jeszcze jest? Racer. Racer nie, to też nie. Ty normalnie. I, i to jeszcze w pierwszym w ogóle, nie, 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 nie. Uszczyp, uszczypnijcie mnie, uszczypnijcie mnie, uszczypnijcie mnie dosłownie. Aaaa! Ale się nakręciłem, pa, co tu jest? Trzeba sprawdzić wszystko. Trzeba wszystko posprawdzać dobrze, bo to może być też po kolekcjonerze. Sprawa, temat kolekcjonera też może być jakiś.
Może rzeczy... Ja pier... Pa moneta, widzicie? Tu mogą być monety, dwa złote, dwa, dwa grosze. Ale odkładamy, masakra. Masakra, ja w to nie wierzę. A będę to powtarzał, so, sorry, że tak powtarzam cały czas, sorry, ale to jest naprawdę, kurde, dla mnie niespodziewana rzecz. Opa, takie coś, o, uchwyt, ten uchwyt dobry, do wiertarki to jest, nie? Uchwyt do wiertarki taki dobry. Masakra, co to uchwyt przy naszym złotku, masakra. Dosłownie, ale jazda, ale dosłownie jazda się zrobiła. Jezu, co to ja nie wierzyłem. Nie wierzę. Co tu mam? Tu już nic nie ma, patrzcie, tu tylko to złoto było. Gdyby, gdyby nie ten woreczek ze złotem, to by praktycznie nic wam nie pokazał. Nie chcę. Roleta. To bym nic wam nie pokazał praktycznie. A tak, kurde, patrzcie. Co wam... Ja pierdzielę, ja nie wierzę. Ja zaraz dzwonię po wszystkich, po wszystkich znajomych. <laughs> Co ja znalazłem? Co to jest, to? Ja zaraz dzwonię po wszystkich znajomych. Co to jest? Będzie złoto tu, czy nie? Jak myślicie? <laughs> Nie, takich rzeczy. Rzeczy ubrane. Tu nie, ja pierdzielę, ale jazda w ogóle. W ogóle ten, ten jeden to jest taki stary, że ja pierdzielę. Co to w ogóle jest? Nie ma nic. Czy coś będzie jeszcze? Nie, nie ma. Ach, ludzie, kochani moi, powiem wam tak. Ja wam już tak powiem teraz. Ktoś myślał, ktoś myślał, <laughs> że baterię wyrzuca. Ktoś myślał, że baterię wyrzuca i nie zobaczył nawet, nawet nie zwrócił uwagi, na pewno nie zwrócił uwagi na te dwie rzeczy. Ja pierdykam, ale jazda. Ile tu jest, kurde, tego złota. Masakra. Ja to muszę sprawdzić, to jest stare. Idź tam próbę, dobra. Rozłączam się na razie. E, także co, to są nasze znaleziska z dzisiejszej, z tej miejscówy. E, I lecimy dalej, lecimy dalej, ludzie, lecimy dalej, lecimy dalej. A będziemy dalej. W... Ja mam zrobić zbliżenia tego, masakra. Masakra. Siemanko ludzie, Śmietnikowy Artysta z tej strony. Mamy sobotę, sobotę rano, godzina dziewiąta i dopiero teraz e, e, chciałbym dla was zrobić podsumowanie e, tych dwóch złotych pierścieni. E, emocje opadają, ale naprawdę w szoku byłem. E, musiałem je jeszcze dokładnie sprawdzić, ponieważ e, są to stare pierścienie. E, no i popatrzcie, tak w ogóle jak ta ze śmietnika, ten sweterek ze śmietnika rezerwę należy. Fajny ten sweterek, nie ze śmietnika. Także można, można, sweterek fajny ze śmietnika. E, mamy sobotę, odświętnie ubrani jesteśmy. E, dzięki, że jesteście, dzięki, że komentujecie. Śmietnikowi artyści są jedną wielką rodziną. E, w temacie e, odwróconej rzeczywistości e, dostałem bardzo wiele wiadomości I nawet nie spodziewałem się, że ten temat tak po prostu będzie, będzie tak, tak duże zainteresowanie tym tematem. A temat jest tak obszerny, że mi się wydaje, że takie odpowiedzi to też mało, mało by miały mocy. Potrzebna jest książka. Potrzebne jest, żebym wydał książkę o odwróconej rzeczywistości. Cały, cały po prostu, cały tomik tej wiedzy. A uwierzcie mi, temat jest bardzo duży i bardzo poważny. No dobra, będzie o tym w sprawach organizacyjnych, a na razie zrobimy to podsumowanko takie szybkie. No nie będę podsumowywał. Wiecie, ta rakieta była tam, fajna Wilsona, tu wystarczy taśmę tylko i kurde, nowa rakieta. Patrzcie, ona jest nowa? No nie, no trochę, czy co? Nie, taka, nie, nie wiem. Ale nie jest tu zarysowana, jest, jest prawda, nowa rakieta. Nie wiem. Nieważne, nieważne, nieważne. To się okazało, że to jest wzmacniacz antenowy. Eee, trzeba go jakoś testować, kurde, nie wiem. No ale nieważne, zajrzyjmy tu. O! E, tak w ogóle to smacznego wszystkim życzę. E, kto gotuje ze, ze śmietnikowym artystą, e, to po prostu... E, e, w ogóle zapraszam na śniadanko. E, Wrocław jest gościnnym miastem, śmietnikowy artysta jeszcze bardziej, dlatego zapraszam wszystkich, zapraszam wszystkich na e, jakieś jedzonko, którego jest pod dostatkiem. Tutaj mamy kiełbaskę e, z jakąś e, tam groszkiem, prawda, i ten takie leczo jakby, takie jakby leczo, makaronik, zapraszam, a na śniadanie to po prostu sobie jem jajecznicę z rzodkiewką i z tym, racuszki na deser, prawda, herbatka też jest, normalnie herbatka musi być, jajeczko, jajeczko też chyba, nie? Mm, dobre. Mm. Mm, mm, dobre. Mm. Soczku też się napijemy. No i co? To są ci nasi gości specjalni dzisiaj. Zobaczcie. Masakra dosłownie. Ja zaraz e, będą zdjęcia jeszcze, fotorelacja na koniec. Ale piękne. Jak to datujecie? Złoty, taki po prostu sygnature na rękę. No masakra. Sztos dosłownie. I ten pierwszy pierś też. Ja tu patrzyłem, są te próby siedem pięć, coś tam. Mm. Także będzie wszystko pokazane w fotorelacji. Ale szok dosłownie. Szok i emocje wszystkie widać na... Nie spodziewałem się, że tam to będzie. Myślałem, że wam będę pokazywał depozyt z, tak, taki kuchenny, no nie, czy coś, ale kurde, że tam złoto będzie, to masakra, golden, goldziki dosłownie. No nie ma co chodzić chyba jednak z wykrywaczem dalej, chociaż wywodzę się z tej, z tego, z tych kręgów. Pozdrawiam wszystkich detektorystów. Pozdrawiam wszystkich detektorystów.
No ale co? Niestety przeszedłem na ciemną stronę mocy, <laughs> czyli, czyli śmietnikowe poszukiwania. No i dobra, zrobię wam fotorelację. Eee, wszystkich ciepło poz- pozdrawiam jak z- jeszcze po raz kolejny. Eee, co, zna- co znaleźliście ciekawego w weekend? W weekend to kurczę już nie ma wymówek, że nie było czasu. Wszyscy lecimy na hasioczki. Wszyscy lecimy na hasioczki e, i e, szykujemy się na te ciężkie czasy. Szykujemy się na ciężkie czasy. Hm. Sobota. Powiem wam, że jest jeszcze kolejny film do wrzucenia, e, a nawet dwa. Także e, zabieram się za pracę e, i będziecie mieli wszystko na bieżąco. Wszystkie informacje, e, co się dzieje na śmietnikach, hasiokach, e, jak sprawa tam wygląda. E, no i co? Lecimy, lecimy i bieri. No i jeszcze wam to zważę, słuchajcie, pięć siedem grama. Te dwa przedmioty przepiękne ważą. No i co? Śmietnikowi artyści, tak widzicie, widzicie, depozycik na żywo, coraz więcej będzie tych depozytów tutaj robionych na żywo, ponieważ nie ma takiego kontentu. Inni myślą, że sobie wiecie, pochodzą, tralalala, wyciągną i będzie wszystko pięknie. Nie. Tylko bierzecie i drzecie te reklamówki w tych hasiokach z tym jedzeniem i innymi badziestwami. Tak robi to śmietnikowy artysta. Eee... No i co? Dlatego e, tylko tutaj najlepsza robota. Staram się jak mogę, kochani, dla was naprawdę e, całym sercem, zdrowiem. E, lecimy z tym tematem dalej. Lecimy z tym tematem dalej. E, I jak ktoś nie będzie robił dobrej roboty, to dla mnie nie będzie w tej lidze. E, trzymajcie się cieplutko. E, moc jest z nami. E, co tu więcej robić? Lecimy na kolejne poszukiwania. Strzałeczka.